A oto niezbędne wyposażenie na stanowisku nauczyciela.
Po pierwsze, nauszniki. Aby nie ogłuchnąć w czasie przerwy, gdy tabuny uczniów biegają po korytarzach, aby nie usłyszeć marudzenia uczniów i mieć po prostu święty spokój.
Po drugie, nauczycielska tuba nagłaśniająca. Żeby oszczędzić i tak już zdarte nauczycielskie gardła, żeby wiedza w końcu dotarła do naszych głów.
Po trzecie, lusterko wsteczne. Aby wiedzieć w każdej chwili, co się dzieje za plecami nauczyciela. Szczególnie przydaje się w czasie, gdy nauczyciel pisze na tablicy.
Następnie młotek sędziowski. Do uciszania rozbrykanej klasy.
Proszę o ciszę! Dalej lornetka nauczycielska. Do głębokiego spoglądania w głąb duszy ucznia, który usprawiedliwia się, że zapomniał zadania.
I teraz uwaga, lupa nauczycielska. Przyrząd niezbędny do łamania kodów głęboko zaszyfrowanych prac uczniowskich, czyli mówiąc prościej, przyrząd do odczytywania naszych bezgrołów.
Rzecz niezwykłej wagi, podręczny aparat rentgenowski. Aby zaoszczędzić nauczycielowi wysiłku przy, przy sprawdzaniu naszej wiedzy. Wystarczy tylko nakierować aparat na mózg wybranego ucznia i odczytać wynik.
Warto też mieć worek grochu. Dziś już zapomniany sposób karania niesfornych uczniaków. Tym, którzy nie pamiętają, do czego służy w szkole groch, przypominam. Do klęczenia na grochu pod tablicą.
Polecam także płaszcz foliowy. Oczywiście do ochrony nauczycielskich ubrań, szczególnie przed dotykającymi go uczniami.
Niekoniecznie, ale też się przydaje parasol nauczycielski. Najlepiej nieprzezroczysty, z wiadomych względów. Ochroni nauczyciela przed uczniami, którzy przez ramię chcą zobaczyć na przykład oceny w dzienniku.
Wreszcie rzecz absolutnie niezbędna. Zestaw tabletek uspokajających. Zarówno dla nauczyciela, jak i dla uczniów.
Czy nauczyciel jest jeszcze w stanie coś unieść? Chyba nie. W takim razie uznajemy teraz, że nauczyciel nasz jest dobrze wyposażony i może bezpiecznie pracować. Aha! Trzeba jeszcze zaopatrzyć się w stalowe nerwy, żelazną konsekwencję, miękkie serce, anielską cierpliwość, miły uśmiech i można spokojnie wyruszyć do szkoły.
Szanownym pedagogom i pracownikom szkoły w dniu ich święta życzymy wszystkiego najlepszego. Na pożegnanie proszę o wysłuchanie piosenki przygotowanej przez klasę pierwszą, trzecią gimnazjum.
Tak chciałabym, tak umiałabym, powiewną być niby dym, królewną być, złote kwiatki rwać i trenować nowe miny i przed lustrem stać. Tak bym chciała damą być, ach damą być, ach damą być i na wyspach bananowych dyrdy małe śnić. Nie mam serca do czekania, do liczenia, do zbierania, nie, mnie nie zrozumie pan. Nie mam głowy do posady, do parady, do ogłady, to zbyt opłakany stan. Chcę swój szyk jak dama mieć, jak dama mieć, jak dama mieć i jak moja ciocia Jadzia z wrażliwości mdleć. Nie mam serca do sieroty, zgubionego wajdeloty, nie, mnie nie zrozumie pan. To nie mój styl z musztardówki pić i z panem na wiarę żyć. Wolałabym na stokrotkach spać i trenować nowe miny i przed lustrem stać. Tak bym chciała damą być, ach damą być, ach damą być i na wyspach bananowych bananówkę pić. Nie mam serca do pilności, do piękności, do świętości, to zbyt wyszukany stan. Nie mam Głowy do dyplomu, do poziomu, zbiórki złomu. Nie, mnie nie zrozumie pan. Dał mu być jak Citybon, jak Citybon, jak Citybon. Tylko gdzie te, gdzie te damy, gdzie te damy są? Skocha się gdzieś, poszły w siną dal, odfrunęły z królikami, a głupiemu żal. Żyć wolałabym na stokrotkę spać i trenować nowe miny i przed lustrem stać. Tak bym chciała, dał być, a dał być, a dał być i na wyspach bananowych bananówkę pić. Nie mam serca do pilności, do piękności, do świętości, to zbyt wyszukany stan. Nie mam głowy do dyplomu, do poziomu, zbiórki złomu, nie, mnie nie zrozumie pan. Dał mu być a bon, a bon, a bon, tylko gdzie te, gdzie te damy, gdzie te damy są? Kocha się gdzieś, poszły w siną dal, odfrunęły z królikami, a głupiemu żal. Teraz dziękujemy wszystkim za uwagę.